Cześć kochani, przychodzę dzisiaj do Was z strojem dnia. E, Chciałam Wam pokazać, jak jestem dzisiaj ubrana. Zacznę od góry standardowo. Mam okulary z H i M-u. Prezentują się one tak. E, Na sobie mam kurteczkę z Bershki. Ostatnio Wam pokazywałam w holu zakupowym. Tak wygląda. Pod spodem mam sweterek z New Looka w takim kolorze yy, kremowym. Na nogach mam leginsy z Zary. Wyglądają tak, one tutaj mają zameczki, ale to nie są kieszonki, tylko tak wyglądają. Jeszcze są w kolorze czarnym, w U K na pewno jest, są jeszcze w sklepie, ale na pewno na interne-, stronie internetowej znajdziecie Zary. Na stopach mam buty, y, New Balance. Moje ulubione, mój ulubiony kolor fioletowy, są najlepsze buty sportowe. Torebeczkę mam z, T-, z T K Maxa. Nie wiem, jakiej ona jest firmy, ale znalazłam ją w T K Maxie, takim ciemnogranatowy, takim granatowy kolor z logo takim złotym lwem. Coś typu londyńskie logo, to mi się kojarzy. Więc tak mój strój się prezentuje dzisiaj, na sportowo, na wygodnie, na spacer, na zakupy. Dajcie znać, co o nim sądzicie. Jeśli się Wam podobało, dajcie łapki w górę. Do następnego, pa!